Czekaj. Kanerki, idziemy, dawaj, biegnij. No, moja bratnia dusza. Kurwa, ja bardziej grzybów szukam.
Rozciągają się? Rozciągają się, czy jak?
Tu prawdziwki mogą rosnąć. Sekcję trzymać się siebie. Więc my musimy iść do naszych. Trzeba do Franka tu. O, tu jesteś. Uwaga, pojazd.
Dwie osoby biegną w lewo.
Dobra, drugie dalej wycofało. Ale tu na wprost czy dalej w lewo?
Nie, bo prosto strona zastrzelona, to można to jebać i nie przejdziemy potem. No.
No i jak chcę, i co tam? Kurki znalazłem.
Spokojnie, rozglądamy się, widzę tam jeden ruch. Idziemy, nadal na nich napychamy, nie? Dobra, dawaj dalej.
Kurwa.
Idą nas?
Chyba tak. Cofają się.
Nie, nie.
Cofają, cofają.
Którzy?
Kto ma plutonowe? Tylko oni zamykają tam powoli, na powoli, powoli. I powiedzą, że...
Chłopaki najbardziej wychyleni na lewo, proszę zamykać.
Ale powoli, Adrian, chodzi o to, że może być kontakt dla nich. Dobra, panowie, robimy tak.
Ty, tam z prawej macie jednego.
Panowie, wasza ściana, pilnujemy się, podnosimy.
Na drugiej.
Tak jest, na drugiej, masz na drugiej, pomiędzy drzewami.
No tak, na pierwszej od razu.
Co, napierdalaj?
Nasi z lewej tam też podchodzą.
No nasi, Karol.
Karol, patrz, czy mają te.
Panowie, macie tam ten kontakt jeden, czy nie? Dobra, do przodu. Tak, tak, chłopaki tutaj w czwórkę, zostańcie, poczekajcie, my się podsuniemy. Próbujemy pomóc Charlie, a zaraz do nas wejdziecie, dobra? Dobra. Janusz, Janusz, bardziej tu, nie wychodź tam, bo tam cię mogą zobaczyć.
No wiem, dlatego, ale muszę jakoś, nie będę szedł po takim otwartym.
Nie, my to im prawie na plecy weszliśmy. Pchaj, pchaj, push, push, push. My jesteśmy przy na ich plecy.
Patryk chyba gadał. To Patryk to był.
Raz, dwa, trzy, odbiór. Patryk, na ich plecach, czyli jakby do nas jesteście frontem, tak?
Haha.
Tak, na
Gdybyśmy znali kierunki świata.
Pchamy, pchamy, pchamy.
Tam fura jest, uważajcie.
Jak słyszycie, daj znać tutaj.
To jest fura Stormów.
Dajcie znać, jak będziecie mieli kontakt. Przyjął, podchodzimy do samochodu, odległość jakieś 50-80 metrów.
Zapytaj się go, czy ma wieżyczkę samochód.
Przyjął.
Jest ruch w samochodzie na prawą stronę, przechodzą. Dwóch.
Tak, przechodzą.
Dwóch na prawą stronę przechodzi.
Panowie. Półkole. Formować.
Na prawą stronę przebiega, do rogu. Jeden przebieg. Jakieś 70 metrów, 80. Franek, twoja pierwsza. Pierwsza 12.
Jeden się tak mota, nie wiadomo. W lewo, w prawo. Jeden przeszedł na lewo.
Dobra.
Biegną w naszą stronę.
Chłopaki.
I chyba już z nami napierdalają, z naszymi napierdalają.
Podchodzą, podchodzą tutaj.
Podchodzą tutaj, ej, uwaga. Chyba samochodem tu jedzie.
Dobra, samochód. Kurwa, samochód podjeżdża.
To jest ganerka?
Cicho, cicho. To nie ganerka. Ciężarówka też podjeżdżamy.
Chcielibyśmy podejść bliżej, bo strzelają do naszych.
Cicho. Dobra, podejdą.
Na razie poczekaj. Mi się wydaje, Michał, wiesz co?
No.
Warto by było się na drugą stronę ulicy przejebać, nie?
No. Co, kiedy oni będą zaangażowani?
Powiedz chłopakom z tego, z Charlie, niech przejdą na drugą stronę ulicy.
Chłopaki, ej!
Ej, ja im powiem. Ej, panowie! Przejdźcie na drugą stronę ulicy i tam ruszcie. Bo tam są dwa samochody, jedna ganerka. I dwóch gości jest ich na końcu lasu.
Ostrzał!
Strzał, kurwa! Dobra, dobra, już jest git.
Michał, dawaj na drugą stronę.
Też?
Koordynuj tą stronę, dobra?
Ale ja nie mam radia.
Koordynuj tą stronę, my lecimy na drugą stronę.
Ale mam iść też na drugą stronę?
Koordynuj tą stronę, my idziemy na drugą stronę.
Dobrze.
Idź z tobą?
Nie. Ktoś musi mieć kurwa radio.
Dobra.
Macie radę. Ja z nimi łączności nie mam.
Dobra, dobra, to są chłopaki.
A jest tam RTO?
A to są...
Jest tam RTO czy nie?
Nie wiem. Tam poszli z chłopakami z Charlie. Dobra. Sprawa jest prosta. Jak zobaczymy, ej, słuchajcie. Jak zobaczymy naszych na naszej wysokości, znaczy tam kawałek dalej niż na naszej wysokości, to powoli ruszymy równolegle.
Jesteśmy jakieś 50 metrów od ganerki. Prawa strona ulicy.
Dobra. Karol, przekaż, że ich widzimy. Zapytaj się, czy mamy ruszać.
Widzimy was, mamy ruszać.
Kurwa.
Odbiór Franek, mamy ruszać.
Gdzieś trochę podsunąć, że jest bezpiecznie. My na razie stoimy, szukamy snajpera.
Aha. Czy mamy stać, tak? Bo tak zrozumiałem.
Oni szukają snajpera, my stoimy.
Ta? Idę.
Jeżeli jest bezpiecznie, podciągnijcie w stronę samochodu przeciwnika.
Dobra, do przodu.
Nie podejdziemy, bo mamy tu ostry opór. Jesteśmy przy samochodzie.
Ale kurek!
Tego mówię to do Karola. Oni są w innym miejscu niż wy.
No trzeba tu wrócić.
Odciągamy trochę.
Kurde, na jajecznicę z jakiś kurwa 7-8 jajek. Starczy. Już nawet o sosie można pomyśleć do mięsa. Uff. Ała.
Cofają. Cofają się, cofają się, piechota jest za samochodami, cofają się.
Dobra, chodźcie. Yeah, fuck yeah.
Tak podobno tam się wyładowali. No, oni się na drodze wyładowali, więc tak.
Ty, czerwone kamizelki tu idą.
Powiem wam ciekawostkę. Już niektórzy wiedzą, zapomniałem zabrać czerwonej kamizelki ze sobą z bazy, więc... Chodź, towarzyszu.
Idę, bo się wycierałem.
Maskę wziąłeś? Miałeś ją na nodze. Czy jak wstałeś, to została tam.
O czym mówisz?
Mam batce Adriana od radia. To nie tak.